Chciałbym skomentować sprawę księdza Dominika Chmielewskiego. Ja nigdy takich rzeczy nie robiłem, nie zamierzam też dalej robić. Natomiast coś, co musi być powiedziane w tej sytuacji, to jest to, że jednym z ważniejszych przyczyn, dlaczego takie miejsca, sytuacje się wydarzają. I to nie jest tylko ta jedna sprawa. Poprzednie, każdy może sobie wymienić nazwiska osób, które gdzieś tam się pojawiały w tej przestrzeni, łączy wspólny wątek. A mianowicie to, że w pewnym momencie ktoś zaczyna bardziej ufać komuś, jakiemuś autorytetowi, a nie sobie i nie własnemu sumieniu. Ale w tej sytuacji dużo ważniejsze jest to, że podążanie za sumieniem, które jest we mnie, nie zewnętrznie w czyjejś głowie, w czyichś opiniach, tylko we mnie, jest dużo bezpieczniejsze i dużo bardziej zabezpiecza mnie przed różnymi krzywdami, nadużyciami, bo ludzi, którzy będą chcieli nas w jakiś sposób nadużyć, wykorzystać, nie brakuje. I nie brakuje w każdej przestrzeni. I w przestrzeni pracy, i w przestrzeni życia społecznego. Więc jeśli ty się nauczysz żyć bez swojego sumienia, czyli oddawać władzę nad swoim życiem komuś, bo on wie lepiej, jest mądrzejszy, jest bardziej święty, to czeka cię dramatyczne rozczarowanie i jakimś paradoksem tej sytuacji jest to, że Fundacja Świętego Józefa zwróciła się do nas, do Pogłębiarki, parę miesięcy temu z prośbą o to, żebyśmy zrobili kurs, który pomoże ludziom żyć według własnego sumienia. Więc jeśli chcesz być człowiekiem bezpiecznym, żyj w zgodzie z własnym sumieniem. Jeśli zależy ci na tym, potrzebujesz pomocy, to zapraszamy na kurs. Agata Rujner, Darek Piórkowski, Jacek Lange, Paweł Bozon, podejście psychologiczne, podejście duchowe i prowadzimy to razem z Marcinem Jakimowiczem. Więc do zobaczenia na tym kursie, aby żyło nam się bezpiecznie i w zgodzie ze sobą i w wolności, z wartościami.